Witamy Was bardzo serdecznie na naszym przewspaniałym konwencie Futrołajki. Pozwólcie, że się przedstawię, bo może nie każdy mnie zna. Ja jestem Pysiek, główny organizator tego konwentu. Po mojej lewej jest Z-Grate, czyli współorganizator. Po mojej prawej
Jest powietrze.
Jest powietrze. Powinien być Assalt. Assalt ogarnia coś technicznego. Assalt to jest taki w pomarańczowej koszulce, taki jak ja mam. Ma długie włosy i jest bardzo sympatyczny. To tyle z przywitań. <laughs> Dajesz. Powiem wam, co się najpierw w hotelu znajduje. Opowiem o takich kilku podstawowych zasadach. Jesteśmy teraz, słuchajcie, na main stage'u w naszym garażu podziemnym. O, tu jest kamera! Cześć, mamo! <laughs> Ogólnie jesteśmy teraz w main stage'u. Tutaj będzie się działo w zasadzie serce całego konwentu. Piętro nad nami jest jadalnia, sala prelekcyjna i bar. Sala prelekcyjna znajduje się za barem i za jadalnią. Po prostu idźcie za strzałeczkami. W lobby pewnie już każdy był. Taka w ogóle przypominajka, że w lobby, barze, restauracji nie wnosimy własnego jedzenia i alkoholu, to jest chyba oczywiste. Tutaj jak najbardziej możecie sobie znosić w to miejsce, możecie się tutaj integrować, w pokojach tak samo, więc o to się nie martwcie. Na pierwszym piętrze, zaraz jak wejdziecie na pierwsze piętro, po lewej stronie znajduje się Fursuit Lounge. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale tam możecie zostawić swoje fursuity pod warunkiem, że się zaznaczyliście na stronie, że macie fursuit i tutaj macie tą ikonkę. Jeżeli macie suit i nie macie tej ikonki, to też możecie. Ale to w suicie. Przyjdźcie z suitem. Nie zostawiacie siebie tam. Na końcu korytarza, na którym znajduje się Fursuit Lounge, jest retro strefa. Mamy tam dla was przygotowane kilka albo kilkanaście już nawet komputerów. Z każdym dniem coraz ich więcej jest przeróżnych, z każdej epoki możecie tam się pobawić z różnymi wspaniałymi tytułami na różnych wspaniałych konsolach. Ja chciałbym, może go wywołam. Czy jest tutaj surreaktor? Jest, chodź! Chodź tutaj do nas! To jest, proszę państwa, Reaktor. Nasz kochany gość specjalny, Surreaktorze, czym się w sumie zajmujesz? Czemu jesteś taki specjalny?
Prowadzę kanał na YouTube, ale nie wiem, o czym jest. Prowadzę go od 8 lat, dalej zastanawiam się, jaka jest tematyka, ale najczęściej dotyczy to jakichś tam różnych spraw popkulturowych i językowych. Nie wiedziałem, że on mnie teraz wywoła, więc hej, cześć, jestem Surek.
To był Surreaktor! Brawo! Nasz cudowny gość specjalny będzie tutaj z wami przez cały konwent. Zadbajcie o niego. <laughs> Jeszcze się nauczy.
No więc pokrótce opowiem wam o najważniejszych punktach programu, według nas najważniejszych. Co dla was przygotowaliśmy. Staraliśmy się przygotować dużo rzeczy takich unikalnych dla fursuiterów. Tak więc, pierwsza rzecz, która zacznie się zaraz po otwarciu, pierwsza część, to są igrzyska fursuitowe. Nie wiem, czy głośniej mikrofon nie powinien być, chociaż ja chyba głośniejszy z mikrofonu.
No, dajcie troszeczkę głośniej. Volume up.
Raz, dwa, trzy. Nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem, ale podgłośnijcie mnie. <laughs> Dobrze. W sobotę odbędą się zimowe igrzyska fursuiterów. Troszeczkę odchodzimy od takiej standardowej, konwentowej logiki, gdzie wszyscy fursuiterzy zbierają się w jednym miejscu i uczestniczą razem w jakichś konkurencjach. Przygotowaliśmy coś takiego, że do finału w sobotę będzie wybrane 8? Chyba 8. 8 par fursuiterów, którzy wcześniej muszą się zakwalifikować do tych zawodów. Te kwalifikacje są dzisiaj po otwarciu na main stage'u. Któryś z tych loży będzie rozłożone 4 konkurencje dla każdego fursuitera, dla każdej pary do wykonania. 8 najlepszych par przejdzie do finału, który będzie w sobotę. W sobotę będą zawody 2 na 2 między parami. Przepraszam, 1 na 1 między parami, tak? Każdy będzie w 4 konkurencjach uczestniczył, no i wyłoniona zostanie najlepsza para, ta, która najwięcej, że tak powiem, konkurencji wygra.
Dalej mamy... O, ale mi podgłośnili, kurde, tak głośno jeszcze dawno nie byłem. Dalej mamy 1 z 10. Tadeusza Sznuka gram ja. Panią Sylwię gra... Nie, pani Sylwii niestety nie ma z nami. Chyba nie muszę przedstawiać, na czym polega konwencja 1 z 10. Tu na mainie wybiorę 10 ochotników, którzy będą mogli się sprawdzić w wiedzy ogólnej, ścisłej, z dziedzin wiadomo, matematyka, historia, chemia, fizyka. Pytania wymyślałem ja, wszelkie skargi odnośnie pytań do mnie. Jakie masz pytanie? Zapomniał. Dobrze.
Teraz kolejna rzecz, która też będzie w sobotę, to jest Fursuit Dance Competition. Odbędzie się, bo zapisało się 5 osób. Było podane na grupie, że musi się ileś tam osób minimum zapisać, więc będziemy robić, tak.
W tym ja.
Zrobimy to w konwencji takiej, że na początku te 5 osób zatańczy. No ocenimy w jakiś sposób to, raczej to będzie symboliczne. Natomiast potem przejdziemy do części dla wszystkich fursuiterów w postaci Just Dance'a wspólnego no, w fursuitach. Więc zapraszamy wszystkich fursuiterów, ale także tych, co biorą udział w Dance Competition.
Dalej, prelekcja o filmie. Stworzyliśmy w tym roku eksperymentowo nasz film fabularny, który był pół żartem, pół serio. Oczywiście była to parodia horroru, a nie horror. Jeżeli kogoś ten film wystraszył, to prośba jest taka, gość specjalny nie widział tego filmu, nie spoilerujemy. <laughs> Nie mówimy o tym, że Han... Prelekcja odbędzie się w sobotę. <laughs>
W tym roku znowu mamy naszą licytację, aukcję charytatywną licytację. No z racji takiej sytuacji, jaką mamy geopolitycznej.
Może ja powiem.
Ty chcesz?
No,
Dobrze.
w konbookach od razu zastrzegę, bo już parę osób mi zauważyło i zgłosiło. Tak, nie zmieniliśmy tego na planie godzinowym. Oryginalnie mieliśmy zbierać na onkologię, tak jak w zeszłym roku. Finalnie jednak zmieniliśmy, gdyż ze względu na to, co się stało w ostatnich miesiącach, uznaliśmy, że chcemy wesprzeć po prostu osoby w zasadzie, całą miejscowość Chersoń na Ukrainie. Chcemy wysłać tam jak najwięcej kocy, różnych takich potrzebnych materiałów typu woda, żywienie i tak dalej. Możecie również, jeżeli kupiliście jakieś suche materiały, ryże, inne tego typu rzeczy, które wysyłaliśmy w wytycznych, zostawić je sobie w recepcji. Tam panie to odbiorą. My to też wyślemy. Najprawdopodobniej pojedziemy osobiście na granicę, przynajmniej ja, i dopilnuję, żeby to trafiło w miejsce, w które powinno trafić. I tak to jedzie na Ukrainę, to nie jest dla osób z Ukrainy w Polsce.
W tym roku z racji, że no, przyrost ilości ludzi w stosunku do zeszłego roku był ogromny. Bardzo, bardzo dużo rzeczy na tym konwencie jest eksperymentalne. To są nasze pomysły albo oryginalne, albo zinterpretowane z innych konwentów i tak dalej. Tak więc zapraszam już z tego miejsca wszystkich w niedzielę na feedback panel o godzinie 11. Będziemy bardzo chcieli usłyszeć wasz feedback wszystkich rzeczy, co tutaj się działy. Na temat i portalu, i Sage'a, i infosystemów, i hotelu. Wszystko w niedzielę o 11. Oprócz tego koło Konopsa będzie wystawiona skrzynka.
Skrzynka na pomysły i ewentualnie uwagi. Możecie sobie jak najbardziej jakiś pomysł albo uwagę wrzucić do tej skrzynki. My ją weźmiemy pod uwagę na przyszłoroczną edycję, tak jak miało to miejsce w zeszłorocznym roku. Dzięki temu też parę rzeczy poprawiliśmy i tutaj z serduszka dziękuję każdemu, kto nam o tym powiedział.
Z tego miejsca chciałbym też wszystkich zaprosić na wieczorne imprezy stage'owe. Gra dla nas dużo DJ-ów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem DJ-ów. Z tego eksperymentalnie jeden DJ będzie grał dla nas na żywo zdalnie. Więc to jest doświadczenie, które chcemy zrobić, bo to otworzyłoby nam w przyszłości możliwość zapraszania większej ilości DJ-ów. Do tego zapraszamy do korzystania ze stage'a. Można tutaj siedzieć, przebywać ile się chce. Oraz w rogu tam będzie otwarty tak zwany VR portal. W tamtym miejscu będzie generalnie równolegle do imprez stage'owych jest organizowana impreza wirtualna o angielskiej nazwie Furxmas. Furxmas. <laughs>
To była moja nazwa, bo uznałem, że jak to odwrócimy i będzie Christfurs, to wyjdzie trochę nie tak, jakbym chciał.
<laughs> Tak? Tak więc z góry zapraszam do rozmowy z osobami, które będą siedzieć online z nami na imprezie. Tak samo stage będzie streamowany dla nich, więc można się z nimi bawić, pić z nimi i tak dalej.
I dzisiaj pierwszą imprezę poprowadzę ja. I dla niektórych to już może być powód, żeby tu nie być, ale tak czy siak <laughs> przygotowałem...
To przyjdźcie chociaż dla naszego DJ-a, Voltira.
Przyjdźcie dla naszego DJ-a wtedy, tak. Przygotowałem kilka takich gier imprezowych, które możecie na przykład znać z wesela, więc na pewno się tutaj fajnie zintegrujemy i na pewno, uwierzcie, będzie śmiesznie. Przy okazji, póki pamiętam, jeśli chcecie się podpisać, to tutaj Wenil przygotował kartkę i instrukcję do niej. Możecie się tutaj podpisać, taki ładny art tam sobie wisi. Za pamięci to mówię. I tak, na konwencie oczywiście mamy swoich helperów, security. Wiadomo, oni są tutaj po to dla was, dbają o wasze bezpieczeństwo, o to, żeby wszystko przebiegło pomyślnie. Proszę, żebyście się ich jak najbardziej tutaj słuchali. Pamiętajcie o tym, ja wiem, jesteśmy dorośli, lubimy trochę popić, jesteśmy pełnoletni. <laughs> Warto pić, że tak to powiem, z takim umiarem, żebyście tą imprezę pamiętali. No i chyba nie musimy przypominać, jakich substancji nie wolno brać tutaj, ani wnosić. I na tym myślę, że starczy.
A jeszcze.
Co my tutaj dalej mamy? Słuchajcie, co się dzieje za chwilę, to tak jak mówiłem, będzie ta impreza z Woltirem i ze mną, a tuż nad nami, tu w jadalni albo w barze, rozstawi się Feniks ze swoimi herbatkami. Ja polecam te herbatki z całego serca. Uleczyły mnie w 3 sekundy, jak moje gardło umierało. Zrobił mi tak dobrą herbatę, że mogę teraz do was przemówić, a uwierzcie, że całe pudełko Holinexu nie pomogło. Co mam coś jeszcze do powiedzenia? No, więc nie przedłużając dłużej, chciałbym Państwu oznajmić, że Futrołajki 2022 uważam za otwarte! To przede wszystkim my dziękujemy. Jesteście wolni, możecie się rozejść i życzymy miłej zabawy. Jeszcze informacja techniczna, z racji tego, że trochę nam się popóźniało, zwracajcie uwagę na te telewizory rozsiane wszędzie po hotelu z programem o aktualnych godzinach wydarzeń. My też będziemy informować na grupie informacyjnej. Dziękujemy. Jeszcze Altro coś chce powiedzieć.
Kochani, to taka tylko informacja dla DJ-ów grających tutaj na konwencie przez 3 dni. Ja chciałbym was prosić na 5 minut tutaj za DJ-kę, żeby pokazać wam co nieco, jak będziemy grać, operować. Będzie bardzo szybko, ja po prostu w paru zdaniach opowiem co i jak i tylko tyle. I Z-Grate jeszcze ma do przekazania.
Jeszcze jedna rzecz do osób, którzy mieli dostać badge media, DJ, program albo Dealer's Den. Te badge będą do odebrania za, myślę, 15 minut w Konopsie albo przy szatni, tam gdzie są, więc tam możecie przyjść za 15 minut, ja będę rozdawał te badge. Przyjdźcie ze swoim badge'em, bo muszę sprawdzić kogo. <laughs>
I jeszcze jedna rzecz dla osób, które tutaj siedzą. Chcemy te krzesła złożyć, żeby tutaj był parkiet, więc troszeczkę dajcie nam 15 minut, żeby przygotować stage'a na imprezowanie.